Cześć, słuchajcie, zobaczcie, co chciałem wam pokazać. Łóżko wodne do hydromasażu. No po prostu bajera. Leży się wygodnie i masuje sobie plecki. Dla kogoś, kto ma ciężką pracę albo problemy z plecami jak ja, to takie łóżeczko rewelacyjny temat. Tu sobie ustawiamy o, na przykład na 15 minut, jakie partie ma nam masować. I proszę bardzo, jest relaksik, można się przy tym nawet nieźle wyspać. Fajna sprawa. Tu się włącza, czy włącza. O, pokażę, jak to wygląda. Patrzcie, co się dzieje. I tak się to robi. Normalnie woda masuje.